Only mode.
Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy do kalendarza makro. Dzisiaj w kalendarzu, jak widać, nie ma żadnych ważnych danych z Wielkiej Brytanii, bilans handlu zagranicznego, <clears throat> Kanada, sytuacja na rynku pracy. No i właściwie to wszystko. Potem mamy tu wystąpienia regionalnych szefów Fed. Przechodzimy w takim razie do platformy. Na rynku w Stanach Zjednoczonych doszło wczoraj do wzrostów. Mamy przekroczony opór na poziomie 1990. Można powiedzieć jedno. Szaleństwo trwa. Szaleństwo w znaczeniu takim, że jeśli stopy procentowe mają być w najbliższym czasie podnoszone, no to oczywiście jeśli rynki zostaną zaskoczone decyzją Fedu, no to będzie ładny rajd w dół. Natomiast no, wydaje się, że z kolei na pewnym usprawiedliwieniu strony popytowej można byłoby powiedzieć, że w końcówce roku <clears throat> instytucje starają się grać na wzrosty, tak aby zamknięcia roku były wysokie. <clears throat> W krótkim terminie najprawdopodobniej mamy sytuację taką, że ta korekta, którą tutaj już żeśmy mieli, to może być fala czwarta, bardzo płytka, potem wzrost, cofnięcie, wzrost, cofnięcie, wzrost, jakaś pięciofalowa struktura, ona mogłaby tworzyć falę piątą. No i tak jak pisałem wczoraj w biuletynie specjalnym, <clears throat> cały ten ruch wzrostowy z sierpniowego dołka może być elementem takiej dużej korekty płaskiej i w efekcie może być potem jeszcze ruch w dół mocny do sierpniowych dołków. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz <clears throat> to taki, że po wzrostowej piątce pojawi się już tylko trójka i potem <clears throat> rynek będzie <clears throat> gotowy do dalszych wzrostów. Przejdźmy teraz w takim razie do sytuacji na rynku niemieckim. Tutaj rynek niemiecki stara się kontynuować dalsze wzrosty. Być może będziemy mieli tutaj, przejdźmy na wykres krótkoterminowy, godzinny. Wyszliśmy powyżej tutaj tego lokalnego szczytu. Czy będziemy mieli cofnięcie? Niekoniecznie. Może być tak, że rynek pójdzie w górę, cofnięcie będzie z wyższego pułapu i potem rynek jeszcze ponownie będzie próbował iść w górę, tak? Że <clears throat> w tej perspektywie najbliższych dni możemy atakować <clears throat> tutaj te opory w rejonie około 10 300, jeszcze tutaj na poziomie 10 550.
No i wygląda również na to, że na polskim rynku jest szansa na to, że będziemy mieli dalszy wzrost. Celem będzie ten opór między 2,165 a 2,185. Przechodzimy do... Na wykresie euro-dolara myślę, że po tym cofnięciu czeka nas atak na 1,13. <clears throat> Przebicie 1,13 otwiera drogę na 1,1350. Potem możliwe jest kolejne cofnięcie i w dłuższej perspektywie możemy dotrzeć do poziomu 1,1450. Zobaczmy, co na wykresie dolara do złotego. Dotarliśmy do wsparcia na poziomie 3,74, jest ono nieznacznie naruszone. Myślę, że w krótkim terminie możliwe jest jakieś odbicie. Trudno jest powiedzieć, jak duże to odbicie może będzie, raczej niewielkie. Natomiast potem w dalszej perspektywie możliwy jest kolejny ruch w dół. No i przejdźmy do sytuacji na wykresie cen złota i ropy. Na wykresie cen złota wciąż możliwy jest scenariusz, który zakłada, że pojawi się pięciofalowa struktura. No jeśli dolar ma się osłabiać, to złoto może rosnąć. Pojawienie się piątki, tutaj mamy silny opór, potem możliwe jest cofnięcie. W dłuższej perspektywie możliwy byłby kolejny ruch w górę. No i przechodzimy do sytuacji na wykresie ceny ropy. Tutaj przejdźmy na wykres 4 godziny najpierw. Wczoraj mieliśmy kilkanaście godzin konsolidacji, po której doszło do wybicia w górę. Około godziny 20, 21 był zaatakowany tutaj ten opór. Potem żeśmy mieli niewielką, umiarkowaną korektę, potem rynek ruszył w górę. Jesteśmy w fali piątej. Jesteśmy już na nowych szczytach. Przejdźmy na wykres bardziej krótkoterminowy. Więc wydaje się, że mamy... Tak, popatrzmy, jaki był zasięg fali trzeciej, jaki był zasięg fali pierwszej, zasięg fali piątej już jest porównywalny z zasięgiem fali pierwszej. W krótkim terminie być może będzie jakieś cofnięcie, natomiast potem w dłuższej perspektywie czasu myślę, że jest szansa na to, że rynek pójdzie w górę. Przekroczymy tutaj ten szczyt i będziemy mieli dalsze wzrosty. Jaki cel tego ruchu? Musimy przejść znowuż na wykres 4 godziny. No, myślę, że będziemy atakowali ten opór między 51 a 53, a cały ten ruch mógłby dotrzeć do poziomu gdzieś około 50, nawet 5 do 57. To się może zdarzyć w ciągu tych najbliższych dni, czyli powiedzmy no, do połowy przyszłego tygodnia, czy po prostu do przyszłego tygodnia. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na dzisiejsze podsumowanie dnia. I przypominam, że dzisiaj o godzinie 18 mamy raport z rynku rolnego, więc na towarach rolnych będziemy mieli dużą zmienność po publikacji właśnie tego raportu. Do usłyszenia.